Cześć, nazywam się Karolina Piotrowska, jestem autorką programu Cud Narodzin, hipnoza, autohipnoza i relaksacja na czas ciąży i porodu. Z racji tego, że temat hipnoporodu jest coraz bardziej popularny i coraz więcej pytań do mnie napływa, dzisiaj chciałabym obalić siedem popularnych mitów na temat hipnozy do porodu. Mit pierwszy. Nie będziesz pamiętać porodu swojego dziecka. Jest to nieprawda. Hipnoza nie działa w ten sposób, że wpływa na pamięć. W czasie hipnozy kobieta zahipnotyzowana może mieć trochę inne poczucie czasu, ale generalnie pamięć zostaje zupełnie zachowana. Także będzie normalnie się poruszać, uczestniczyć w tym, co się dzieje i będzie normalnie pamiętać to, że urodziła swoje dziecko. Mit numer dwa. Nie będziesz wiedziała, czy to jest twoje dziecko. Gdyby tak było, albo żeby tak było, to kobieta musiałaby być nieświadoma tego, co się z nią dzieje, czyli hipnoza musiałaby wyrwać ją ze stanu świadomości. Natomiast hipnoza nie ma takich właściwości. W czasie hipnozy kobieta jest świadoma tego, co się dzieje i wie, że to ona rodzi, pamięta, że to ona rodzi, więc naturalne jest to, że zaraz po porodzie zajmuje się swoim dzieckiem. Mit numer trzy. Hipnoza w czasie porodu jest niebezpieczna dla dziecka. Okej, zupełnie nie rozumiem tego mitu. Nie wiem, dlaczego powstał i w ogóle skąd się wziął. Um, dlatego, że nie ma absolutnie jakby żadnych podstaw. Nie wiem, jak to tłumaczyć czy wyjaśniać. Właściwie można by było nawet powiedzieć, że hipnoza jest dobra dla dziecka, bo wpływa na ciśnienie krwi u matki, a wiadomo, że i w czasie ciąży, i w czasie porodu sporo komplikacji może wywołać nadciśnienie. Także hipnoza, która utrzymuje optymalny poziom ciśnienia krwi, właściwie może być dobra dla dziecka i przydatna, a na pewno jest dobra i przydatna dla mamy. Mit cztery. Hipnotyzer może Ci wmówić wszystko. Um, hipnoza tak nie działa. To znaczy hipnotyzer pracuje dla Ciebie, a nie przeciwko Tobie. Kiedy przyjdziesz do mnie na sesję hipnozy, to na początku usiądziemy i będziemy rozmawiać, co chcesz osiągnąć, jakie są Twoje cele. A dopiero potem na tej podstawie ja ułożę sugestie hipnotyczne, które Twój wewnętrzny umysł będzie w stanie zaakceptować.
Jeśli w czasie hipnozy usłyszysz coś, co się absolutnie nie zgadza z Twoim wewnętrznym przekonaniem, to Twój umysł i tak tego nie przyjmie, i tak nie będzie w stanie podążyć tą drogą. Między innymi dlatego te programy do hipnoporodu są rozłożone na jakiś czas. To jest kilka sesji, kilka spotkań, dlatego że Twój wewnętrzny umysł musi zmienić swoje nastawienie do porodu. Z nastawienia pełnego obaw, lęku, przekonania o bólu na otwarte, akceptujące, na komfortowe doznania porodowe. Dlatego generalnie hipnotyzer nie może Ci wmówić wszystkiego. No, gdyby to była prawda, to pewnie byłabym już milionerką. Mit numer pięć. Jedynie nieliczni są podatni na hipnozę. Um, zdecydowanie większość ludzi jest podatna na hipnozę. Znaczy są takie dwie kategorie osób, które jest bardzo ciężko zahipnotyzować, ale to są wyjątki. Jedną z tych grup to są osoby, które mają e, opóźnienia umysłowe, które są um, leczone i faktycznie trudno jest z nimi pracować, dlatego że one po prostu nie do końca rozumieją, co się do nich mówi. A żeby hipnoza była skuteczna, to osoba zahipnotyzowana musi rozumieć przekaz. A drugą grupą osób, która się ciężko poddaje hipnozie, to są osoby o takim bardzo, bardzo ścisłym umyśle, ale tak ścisłym, że nie rozumieją wręcz metafor. Także tylko te dwie grupy osób, ale to też nie znaczy, że ich się nie da zahipnotyzować. Stan hipnozy jest naturalnym stanem dla Twojego umysłu, więc generalnie te osoby też wchodzą w stan transu hipnotycznego, tylko wymaga to od hipnotyzera znacznie więcej pracy. Natomiast jeśli nie wiesz, czy wydaje Ci się, że być może nie da się Ciebie zahipnotyzować, to po prostu wejdź na moją stronę, odnośnik jest na samym dole i pobierz sobie to darmowe nagranie hipnozy i sama się przekonasz, czy wchodzisz w fajny, głęboki, przyjemny stan relaksu, czy nie, czy w ogóle to na Ciebie nie działa. Mit numer sześć. Poród to najbardziej bolesne i traumatyczne doświadczenie w życiu kobiety. Hipnoza nie może tego zmienić. Ja już w kilku filmach mówiłam, że to jest straszne, że kobiety tak doświadczają porodu. To jest straszne, że takie historie się pojawiają i są przekazywane później z ust do ust.
Ja bardzo współczuję tym osobom, które tak wspominają poród swoich dzieci. I wiem, że to wymaga wiele czasu, pracy i odwagi, żeby się tym zająć i się z tym zmierzyć. Natomiast to, że część kobiet ma takie doświadczenia, nie oznacza, że tak jest generalnie. Dlatego, że ja znam osobiście bardzo wiele kobiet, dla których poród był wspaniałym wydarzeniem. Nie mówię o samym momencie wzięcia dziecka na ręce, dlatego że to dla każdej kobiety jest wyjątkowe, ale mówię o samym porodzie, o porodzie, który wspominają bardzo dobrze, jako um, sytuację, która była dla nich budująca. Tego też Tobie życzę, żeby właśnie tak było, żeby poród był tym doświadczeniem, które na wiele, wiele lat doda Ci wiary we własne siły i możliwości. Między innymi dlatego powstał program Cud Narodzin, żebyś mogła zmienić te swoje złe przekonania o porodzie, uporać się z lękami jeszcze przed porodem, tak żeby ten poród rzeczywiście był cudownym momentem, żebyś jak najwięcej dla siebie też z niego wyniosła. I mit numer siedem. Hipnoza i tak nie działa. Jeśli masz takie przekonanie, to ja absolutnie nie mam zamiaru dyskutować o tym, dlatego że masz do tego prawo, masz prawo nie wierzyć w to, że hipnoza jest skuteczna. W takiej sytuacji po prostu nie wchodź na moją stronę, nie pobieraj tego darmowego nagrania, nie czytaj więcej o hipnozie, nie myśl o tym, jak bardzo mogłabyś się zrelaksować w hipnozie. I tyle. Nikt cię do niczego tutaj nie zmusza. Natomiast im więcej czytasz, tym więcej rozumiesz i tym bardziej zdajesz sobie sprawę z tego, że hipnoza jest skuteczna. Hipnoza zmienia nastawienie do porodu. Hipnoza pozwala się odprężyć i przeżyć poród komfortowo. Więc jeszcze raz, przekonaj się po prostu sama. Wejdź na stronę, odnośnik jest podany poniżej i po prostu przetestuj to na własnej skórze. Zobaczysz, jak bardzo będziesz zrelaksowana. Mam nadzieję, że dzisiaj udało mi się obalić tych siedem głównych mitów na temat hipnozy i hipnozy do porodu w szczególności. Do usłyszenia.